Cześć, witam Was w serii Tech Beauty, w serii, w której prezentujemy najlepsze sprzęty fryzjersko-barberskie. Dzisiaj na nasz warsztat trafi aż sześć trymerów od BaByliss. Zobaczymy, co oferują, czym się różnią, a gwarantuję Wam, że znajdziecie idealny trymer dla siebie. No to co? Zaczynamy! Oczywiście jako pierwsze porównamy sobie pudełka. Zaczynamy od M T siedem dwa pięć E. Jest najmniejszy z całej szóstki, na jednym ładowaniu wytrzymuje sześćdziesiąt minut i potrzebuje ośmiu godzin ładowania do pełna. Dodatkowo jest wodoodporny, posiada cztery nakładki dystansowe oraz końcówkę do nosa. Kolejny jest nieco większy M T siedem dwa siedem E. Działa sześćdziesiąt minut na baterii, naładujemy go do pełna w osiem godzin. Zamiast ostrza ze stali nierdzewnej znajdziemy ostrze karbonowo-tytanowe. Również jest wodoodporny, posiada aż siedem nakładek dystansowych i oprócz końcówki do nosa i uszu znajdziemy również końcówkę foliową. M T osiemset dwanaście E jest multitrymerem jedenaście w jednym. Od swoich poprzedników różni się tym, że na jednym ładowaniu można go używać przez cztery godziny, a wystarczy go ładować przez trzy. Mamy tu ostrza ze stali nierdzewnej, trymer z ostrzem typu T, trymer z wąskim ostrzem, końcówka do nosa i uszu, końcówka foliowa i sześć nakładek dystansowych. M T osiem sześć zero E. Co ciekawe, znowu mamy osiem godzin ładowania jak dwa pierwsze modele i tylko siedemdziesiąt minut działania na baterii. Mimo to ostrze jest karbonowo-tytanowe, posiada trzy nakładki dystansowe, regulowaną nakładkę od dwóch milimetrów do czternastu, kolejną regulowaną nakładkę tyle że precyzyjną, trymer do brwi z dwoma nakładkami oraz trymer do nosa i uszu. Multitrymer dwanaście w jednym M T dziewięć osiem siedem E. osiem godzin ładowania, siedemdziesiąt minut czasu na baterii. Tym razem ostrze jest grafitowe. Mamy tu regulowaną nakładkę grzebieniową do brody, regulowaną nakładkę grzebieniową dla efektu kilkudniowego zarostu. Trymer do brwi z grafitowym ostrzem i do niego dwie nasadki, trzy nasadki grzebieniowe do ciała, golarka foliowa i trymer do nosa i uszu. Najbardziej wypasiona wersja multitrymera piętnaście w jednym M T dziewięć dziewięć sześć E. trzy godziny ładowania i aż pięć godzin pracy bezprzewodowej. Ostrze jest ze stali japońskiej, łącznie jedenaście nakładek. Kolejny trymer z ostrzami ze stali japońskiej, golarkę foliową, trymer do nosa i ucha z ukośnym systemem ostrzy do bezpiecznego i delikatnego cięcia. Oprócz tego cyfrowy wyświetlacz i stojak z bazą ładującą.
Także przejdźmy do momentu, w którym wybierzemy, który trymer nas interesuje. Trymer do zarostu twarzy i końcówka do nosa i uszu. Zdecydowanie godzina Wam wystarczy. W zestawie parę końcówek do stylizacji, prosto i bez kombinowania. Jeżeli zdecydowalibyście wyjść poza obręby twarzy, ta maszynka będzie lepszym wyborem. Oprócz wcześniej wspomnianych końcówek mamy jeszcze końcówkę foliową, którą elegancko ogolimy się do zera.
W tym modelu znajdziemy aż pięć końcówek, ale najbardziej ciekawą jest właśnie ta.
Jeżeli podczas golenia bierzecie konturowanie pod uwagę, będzie to wybór dla Was. Kolejny trymer zamiast końcówki przeznaczonej do konturowania posiada końcówkę do brwi. Jeżeli nie chcecie, by Wasze brwi były krzaczaste lub były jedną brwią, to będzie wybór dla Was. Oprócz tego trymer ma regulowaną końcówkę. W kolejnym modelu również mamy regulowaną końcówkę. W zestawie otrzymamy również dwie końcówki foliowe, jedną szeroką do zarostu i drugą wąską do ciała. Między nim a M T osiemset sześćdziesiąt różnica jest naprawdę niewielka i różnią się tak naprawdę końcówką foliową do ciała. Więc tak naprawdę M T osiemset sześćdziesiąt może być dla Was wystarczający, aczkolwiek jeżeli chcecie dogalać mniej dostępne miejsca, warto wziąć pod uwagę M T dziewięć osiem siedem. I na koniec piętnaście w jednym, który ma cztery końcówki i jedenaście nakładek. Ten model prezentuje się naprawdę dobrze i można nim strzyc przez pięć godzin. Oprócz golenia zarostu twarzy i ciała, będzie też wręcz idealnym wyborem do golenia włosów na głowie. To najbardziej uniwersalny multitrymer do ciała i jedyne, czego mu brakuje, to tak naprawdę końcówka do brwi. W zestawie mamy bazę ładującą, dzięki czemu po skończonym strzyżeniu multitrymerem nie będzie on się walał po łazience. Zamiast tego położymy go na bazę. I najważniejsza cecha, która wyróżnia tą maszynkę, to japońskie ostrze. Mam nadzieję, że porównanie się podobało i do zobaczenia w przyszły piątek.